Proszę Państwa, rektor Uniwersytetu Medycznego imienia Karola Marcinkowskiego w Poznaniu, pan profesor Andrzej Tykarski, pisze do pana rektora i do mnie, że żałuje, że nie może być z nami, że dzisiaj w Warszawie akurat nie może być, ale gratuluje nam tej ważnej inicjatywy i wystawy i pisze tak. Poznańskie środowisko kardiowaskularne czuje łączność ze szkołą profesora Sewerau-Siemianowskiego jak z żadną inną szkołą internistyczną. W drugiej klinice chorób wewnętrznych Uniwersytetu Warszawskiego zorganizowanej w Szpitalu Świętego Ducha karierę internistyczną w latach dwudziestych ubiegłego wieku rozpoczął obok swego o piętnaście lat starszego kolegi również profesor Jan Roguski, internista, nefrolog, nauczyciel akademicki, lekarz Tajnego Uniwersytetu Ziem Zachodnich, przyszły rektor Akademii Medycznej w Poznaniu w latach pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. Rektor Uniwersytetu Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, pan profesor Marcin Gruchała, pisze do nas z kolei również, przepraszając, że nie może być z nami na wystawie, że pan profesor Semerau-Siemianowski zapisał również piękne karty w historii naszej Alma Mater, czyli Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, piastując w latach czterdzieści sześć czterdzieści osiem, tuż po wojnie, stanowisko kierownika drugiej katedry Kliniki Chorób Wewnętrznych ówczesnej Akademii Medycznej w Gdańsku. Dopiero w czterdziestym ósmym roku powrócił do Warszawy. Mówię o tym dlatego i oddaję teraz głos panu dyrektorowi Adamowi Tyszkiewiczowi, że może, panie dyrektorze, to jest wskazówka i drogowskaz, że być może w następnym cyklu powinniśmy mówić o wpływie naszych koryfeuszy na inne uczelnie medyczne w Polsce. Dziękuję Państwu za uwagę.